Kopiemy buraki, mimo tego, że oddawać będziemy dopiero w połowie stycznia te buraki, ale nauczony ubiegłorocznym problemem, gdzie nie dało się wykopać, a już absolutnie nie dało się zasiać na tym polu pszenicy ozimej po burakach, bo taki jest płodozmian. W tym roku postanowiłem już teraz w październiku, końcówkę października, wykopać wszystkie buraki i napryz-, spryzmować te buraki, tak abym mógł w normalnych, dogodnych warunkach albo w optymalnych warunkach zasiać jeszcze pszenicę ozimą. Burak jest bardzo ładny, dorodny, mimo tego, że tutaj troszeczkę widoczny jest chwościk na polu, ale miała to być odmiana bardzo dobra, odporna na chwościka. Mimo trzykrotnego oprysku fungicydowego, jednak coś tutaj nie zadziałało w sensie fungicydowym albo chwościkowym. Kolejną kwestią, muszę powiedzieć, przy buraku cukrowym jest to jedna z najbardziej opłacalnych roślin w dniu dzisiejszym pod względem finansowym. Także jest to jednak słodki biznes, a w ten słodki biznes, czyli dobry biznes. Oby to nie był ostatni rok, gdzie już podsyłane są umowy, że cena buraka cukrowego jest znacznie niższa od tej umowy, którą obecnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku posiadamy. Także cena idzie mocno w dół, no i obcięty jest limit, to co jest mi wiadome, o dwadzieścia procent, czyli tych buraków możemy zasiać o dwadzieścia procent mniej niż w ubiegłym roku.
Kampania buraczana przebiega, muszę stwierdzić, dość sprawnie. Jedynie te duże opady, które spowodowały powódź, sprawiły, że kombajny nie mogły wjechać w pola i odbiór był trochę utrudniony i przez to pojawiło się trochę, że tak powiem, przesuwów w odbiorze, w terminach odbioru. Ale teraz od tych dobrego tygodnia kampania przebiega bardzo sprawnie. Kopanie buraków poszło, można powiedzieć, bardzo dobrze. Warunki polowe i pogodowe dopisały. Buraki zostały z połowy areału zebrane i wczoraj akurat ostatnie auto pojechało do cukrowni. Na ten czas plon jest bardzo dobry, można powiedzieć wręcz rewelacyjny. Zobaczymy, jak polaryzacja, gdyż próby polaryzacji jeszcze nie spłynęły na, na, do systemu.
Dalej pan będzie siał buraki w przyszłym roku?
Tak, chcemy dalej siać, wiemy, jak to robić, mamy sprzęt, mamy wiedzę, umiemy to robić, mamy odpowiednie gleby i, i warunki klimatyczne, żeby siać tą uprawę. No tylko cukrownia już nas poinformowała, że trzeba będzie obcinać po prostu areały.
No i niestety, no, trzeba będzie trochę zredukować, ale dalej będziemy siać.
W moim gospodarstwie jestem po zbiorze około jednej trzeciej powierzchni plantacji buraków cukrowych. Plony są dobre, bo to jest plon powyżej osiemdziesięciu ton z hektara, więc lepszy od poprzednich okresów, z poprzednich lat. Natomiast no, wadą jest zbyt słaba polaryzacja, zawartość cukru. Ona nie ma w tym momencie szesnastu procent tego przewidywanego standardu, tylko właśnie poniżej, w granicach piętnastu i pół. Czasem nawet u innych kolegów plantatorów słyszę, że jest to poniżej piętnastu, więc jest to drastycznie mało. No ale warunki, przebieg pogody, poprzednie opady deszczu, no też wysoki plon doprowadził do tego, że polaryzacja jest w tym roku no niestety na niskim poziomie.
Y, Jeszcze pan <clears throat> będzie miał y, odstawy buraków, będzie pan jeszcze y, kopał?
Następna, następne wykopki przewiduję na początku listopada i ten zbiór no, też będzie po prostu odbywał się, no, mam nadzieję, że w dobrych warunkach, przy, przy dobrych warunkach pogodowych, glebowych. Widać, że buraki w tym roku były mocno zaatakowane przez chorobę chwościka buraczanego i w związku z tym następuje wtórne ulistnienie korzeni i w związku z tym no, można powiedzieć, że nie będzie również w tych późniejszych, w tym późniejszym zbiorze niestety dobrej polaryzacji, dużej zawartości cukru, bo zostaną, zostanie on zużyty na wzrost po prostu następnych liści.
Y, Słyszałem też, że <clears throat> cukrownia nie chce odbierać y, tych nadwyżek. Rolnicy czy z- więcej obsiali, czy mają za duże plony, czy to tak? To, słyszał pan coś takiego?
Tak jest, są sygnały z cukrowni, że nie będą odbierane nadwyżki takie zbyt duże. Tutaj chodzi o to, że Słyszy się sygnały, że ktoś, kto miał zakontraktowane sto ton, a odstawia sto pięćdziesiąt, no to to świadczy o tym, że taki plon po prostu był no, niemożliwy, więc te buraki pochodzą albo z nadsiewów, albo z innych niewiadomych źródeł. No i tego cukrownia się po prostu wystrzega. Natomiast nadwyżki wynikające z normalnych, z normalnego plonowania w tym roku zwykle korzystnego, te właśnie piętnaście, dwadzieścia czy nawet dwadzieścia pięć procent wyższego niż w poprzednich latach, jest, są u-, uważane i przyjmowane za standard i nie ma problemu z odstawą tych nadwyżek.
No, kampania trwa i jak się okazało, yy, wynikł problem, że firma nie odbiera buraków do końca. Okazuje się po rozpoznaniu w dziale surowcowym, dlaczego tak się dzieje, więc okazuje się, że rolnicy, znaczy jest to problem dwuetapowy. Pierwszy etap to jest rolnicy zrobili nadsiewy. Licząc na dobrą cenę buraka ponadkontraktowego, stwierdzili, że im się opłaca zrobić nadsiewy i zrobili nadsiewy. Okazuje się, że w Südzuckrze jest potężna ilość, około półtora tysiąca ton jest nadsiewu buraka. Więc no, rolnicy, którzy nie posiali normalnie i tak dalej, no, czują się pokrzywdzeni, bo termin się wydłuży. Więc Cukier podjął taką decyzję, że te nadsiewy będą odbierane dopiero po zakończeniu kampanii. Ale drugi problem to jest w tym roku burak no, zaplonował bardzo dużo, osiemdziesiąt i ponad ton z hektara. Więc automatycznie tutaj dla nas jako związkowców jest to trochę niezrozumiałe, bo nie jest to pierwszy rok z nadsiewami. No ale Cukier też podjął decyzję, że tylko bierze dziesięć procent to, co jest w kontrakcie, a resztę zostawia na późniejsze odbiory po zakończeniu, po zakończeniu kampanii. Więc to trochę dla nas jest zaskoczeniem, bo to są zmienione warunki trochę w trakcie gry. dziesięć procent ponad kontrakt biorą w terminie zgodnie z harmonogramem. Natomiast no, jest to nie pierwszy rok, więc takie lata były, że był ponad i po prostu się wydłużyła lekko kampania, więc to było nic nowego. No a w tej chwili podjęto decyzję taką, dla nas to jako niezrozumiałe, z tego względu, że z drugiej strony można patrzeć, że jest niska polaryzacja, więc żeby wykonać kontrakt, to trzeba te dziesięć do dwudziestu procent mieć więcej buraka ponad kontrakt. Więc to powinno być odbierane wszystko yy, tak, jak powinno być, nie? Bo ja rozumiem, że buraki zasiane ponad yy, kontrakt, czyli po prostu, no to zrozumiałe jest, że będą odbierane na koniec kampanii. Natomiast yy, te buraki, które się urodziły z tego tytułu, powinny być odbrane normalnie tak, jak, jak powinny być zawsze, jak co roku.